Do instalacji urządzenia potrzebujesz następujących narzędzi: kombinerki, klucz do rur, poziomica. Rozpakuj urządzenie i upewnij się, czy nie jest uszkodzone. Następnie sprawdź wyposażenie. W opakowaniu muszą znajdować się wąż zasilający wodę 3/4 cala, wąż odpływowy, instrukcja obsługi, zacisk na wąż odpływu. Sprawdź, czy stanowisko, na którym będzie zainstalowane urządzenie, jest odpowiednio przygotowane. Stanowisko musi spełniać następujące warunki. Gniazdko elektryczne, przyłącze wodne minimum 1 bar, maksimum 5 bar, syfon odpływowy poniżej odpływu w urządzeniu. Temperatura otoczenia nie może przekraczać 40 stopni Celsjusza. Po przekroczeniu tej temperatury urządzenie nie będzie prawidłowo działać. Minimum 15 cm wolnej przestrzeni wokół urządzenia dla właściwej rotacji powietrza niezbędnej do prawidłowego procesu skraplania w urządzeniach ze skraplaczem powietrza. Ustaw urządzenie w miejscu docelowym. Upewnij się, że jest ono wypoziomowane. Podłącz wąż wodny. Podłącz wąż odpływowy. Upewnij się, że nie ma na nim zagięć oraz jest widoczny spadek. Podłącz przewód zasilający.